Kuba Wojewódzki nie zwalnia tempa i kolejny raz zaskakuje swoich widzów. Choć w ostatnim czasie wydawało się, że gwiazdor nieco ucichł i zaczyna rozważniej prowadzić swój program, teraz mamy dowód na to, że była to cisza przed burzą. Ostatni odcinek show był najostrzejszy od lat, a przed kamerami padły bardzo mocne słowa i oskarżenia. Kuba Wojewódzki to bez wątpienia jeden z najbardziej rozchwytywanych polskich celebrytów, który w polskich showbiznesie osiągnął już niemalże wszystko, co tylko można sobie wyobrazić. Pracował dla największych mediów, a od lat prowadzi własny program w telewizji TVN, który nieprzerwanie cieszy się gigantyczną popularnością, zapewniając mu kolosalne zyski. Co tydzień zaprasza do niego znanych i uwielbianych aktorów, muzyków oraz artystów, z którymi rozmawia przed kamerami na rozmaite tematy. Choć przez jakiś czas mówiło się o tym, że Kuba Wojewódzki nieco zwolnił i stał się mniej agresywnym prowadzącym niż jeszcze jakiś czas temu, teraz wszystko wróciło do normy. Ostatni odcinek show był najostrzejszy od lat, a padło w nim wiele bezkompromisowych słów oraz oskarżeń dotyczących celebrytów. Kuba Wojewódzki zaprosił niezwykłego gościa. Samozwańczy król TVN zawsze stara się być na bieżąco w trendach i sympatiach Polaków. Zaprasza osoby, które aktualnie są na topie i rozpisują się o nich media. Oczywistym wyborem na ten odcinek była zatem rozmowa z Kamilem Nożyńskim. Gra on główną rolę w hitowym serialu Ślepnąc od świateł, którym od pewnego czasu zachwyca się cały świat. Jak twierdzi sam aktor, imponujący sukces jest zupełnie niespodziewany, nie ma dnia, żeby ktoś nie prosił mnie o selfie i autografy. Nie sądziłem, że będę kiedykolwiek rozpoznawalny, że serwisy plotkarskie będą o mnie pisać, że ty mnie zaprosisz, mówił. Widać było również, że jest ucieszony możliwością rozmowy z prowadzącym, którego jest ogromnym fanem. Zachwyty nad spektakularnym sukcesem to jednak nie temat, o którym Kuba Wojewódzki mógłby rozmawiać dłużej. Szybko rozmowa przeszła na bardziej kontrowersyjny temat. Nikt nie przypuszczał, że takie słowa padną przed kamerami. Jak powszechnie wiadomo, Kuba Wojewódzki uwielbia skandale, nic więc dziwnego, że jego rozmowa z nową postacią w polskim showbiznesie także musiała zejść na niebezpieczne tematy. Wtargnąłeś do showbiznesu błyskawicznie. Powiedz, czy ludzie w branży bardziej chleją, czy jednak ćpają? Zapytał niespodziewanie. Jeszcze bardziej szokująca była jednak odpowiedź początkującego aktora, który nawet przez chwilę nie musiał zastanawiać się nad kwestią używek wśród celebrytów. Chyba robią wszystko i do tego regularnie uprawiają seks. Zresztą doskonale wiesz, jak wygląda nocne życie w Warszawie, odpowiedział Nożyński.
Chyba nikt nie spodziewał się takich oskarżeń wobec świata polskich celebrytów, najwidoczniej jednak aktor nowy w świecie show biznesu nie wiedział, że o pewnych rzeczach gwiazdy wolą głośno nie mówić. To był bez wątpienia najostrzejszy odcinek programu Kuba Wojewódzki w ostatnich latach, miejmy jednak nadzieję, że prowadzący pójdzie za ciosem i tak szczerzy goście będą zasiadać na jego kanapie znacznie częściej.